I tutaj taki jeszcze przekaz sprzed kilku dni. Na wprost mojego okna, tam gdzie się modlę, jest takie wielkie, naprawdę wielkie, rozłożyste drzewo, tak cudowne, zielone. Naprawdę Pan tak je cudownie stworzył. I kilkakrotnie już został, zostawało mi pokazane ta sucha taka gałąź od tego drzewa mm, odstająca. I niejednokrotnie przez kilka lat Pan mi pokazywał, jak przychodzą jakieś wichury, burze, zawieruchy, mm, sztormy. Tutaj na wyspie bardzo często są sztormy. To z tego drzewa często na, na, na ziemię upadają takie drobniutkie gałązki. Nawet o, jak, jak na, na wiosnę nie, niedawno był taki dość spory wiatr, to dużo liści zostało odtrąconych no, z tego drzewa. Jak szłam drogą, to, to, to widziałam, że sporo tego wszystkiego leżało, ale bardzo często e, przy, przy jakichś rzeczach, które dzieją się w pogodzie, czy to wichury, czy, czy, czy sztormy, to dużo gałęzi zostaje odłamanych z tego drzewa i one zostają rzucone po prostu no, z, na ziemię. A teraz Duch Boży pokazał mi tą suchą gałąź, która jeszcze jest domocowana do tego drzewa. I, i, i tak patrzyłam i tak słuchałam, co, co, co Pan przez Ducha Bożego chce mi, chce mi pokazać. I przekaz od Ducha Bożego jest taki, że, że Pan stworzył swoje ciało, swój Kościół jako wielkie drzewo zielone, które wydaje wody życia, które, które jest potężne, chronione od Pana, ale przychodzą najróżniejsze doświadczenia, zawieruchy i wielu po prostu jest zgorszonych tym, co się dzieje i odpada od Pana, odpada od wiary, nie dlatego, że Pan nie ma mocy tego utrzymać czy poprowadzić tak, jak Duch Boży chce, tylko dlatego, że ludzie są zawiedzeni, bo inny obraz sobie tworzą, innego Pana Jezusa Chrystusa, innego niż ten, co jest w Ewangelii opisany. I Pan pokazuje tą suchą gałąź yy, i, i yy, posłał yy, gołębia. I gołąb usiadł na tej suchej gałęzi.
I, i tu jest kolejny przekaz, że, że ta sucha gałąź, jeśli ona nie, nie podda się pod prowadzenie Ducha Bożego, to ona zostanie odtrącona, zrzucona i nie ma już powrotu. Albo dzieci Boże poddadzą się pod prowadzenie Ducha Bożego, albo zostaną strącone i nie podniosą się, bo, bo jeśli Pan powiedział, że odrzuci, odtrąci, to nie ma takiej możliwości, że, że, że człowiek może co, cokolwiek zmienić, bo jeszcze jest czas na upamiętanie, jeszcze jest czas na, na powrócenie do pierwszej miłości, ale i także do posłuszeństwa, nie do chodzenia po swojemu, według swojego umysłu, albo to, co, te, te, to, temu, co człowiekowi się wydaje, ale poddania się pod prowadzenie Ducha Bożego. I Pan pokazuje, że Duch Boży jeszcze pracuje, jeszcze jest wszystko możliwe do odbudowania, ale potrzeba uniżenia, pokory i posłuszeństwa. I, i, i wtedy przyjdzie życie, uzdrowienie dla tego wszystkiego, gdzie kulejemy, gdzie, gdzie nie ma, gdzie nie ma radości, gdzie nie ma wolności. I z tym się tak dzielę, tak jak mi to zostało pokazane, objawione. Niech Wam wszystkim Pan Jezus Chrystus błogosławi i objawia to słowo, ten przekaz, aby, aby poddać się naprawdę pod prowadzenie Ducha Bożego. Amen.